Słowo ofiara bardzo kojarzy mi się z prezentem, z ofiarowywaniem czegoś komuś. I tak sobie myślę, że dla mnie ofiara Jezusa to jest taki największy prezent, jaki w życiu dostałam, bo Pan Bóg poświęcił dla mnie, właśnie dla mnie, swojego Syna, żeby ten z kolei oddał swoje życie, żebym ja miała życie wieczne. On wziął na siebie wszystkie moje winy, wszystkie grzechy, każdy upadek, po to, żebym ja mogła cieszyć się życiem wiecznym i mogła po prostu być w raju. I kiedy ja dostaję jakiś prezent, bardzo często, i myślę, że wiele z nas to ma, mamy taki odruch, żeby się odwdzięczyć tej osobie, która nas obdarowuje przy najbliższej okazji. A kiedy sobie myślę o ofierze Jezusa Chrystusa, to kiedy dostaję taki prezent zupełnie za darmo, zupełnie za darmo, bo niczym sobie na niego nie zasłużyłam, ja naprawdę nie jestem w stanie żadnym moim gestem, żadnym uczynkiem, żadną dobrą myślą, słowem zasłużyć sobie raz, zasłużyć sobie na to, a dwa, odwdzięczyć się za ten prezent. Jestem przeszczęśliwa, że mam takiego dobrego Boga, który daje mi zbawienie zupełnie za darmo. To jest dla mnie ofiara Jezusa, prezent, za który nie jestem w stanie się w ogóle odpłacić.
Dla mnie ofiara Jezusa jest przede wszystkim uzdrawiająca, dająca życie. Opowiem Wam taką krótką historię. Całkiem niedawno się wydarzyła. Otóż przyszedłem na niedzielną Eucharystię wściekły, wkurzony. Już nie pamiętam, co mnie tak rozjuszyło, ale miałem ochotę wszystkim rzucić i dać sobie spokój. No i przychodzę do kościoła, siadam w ławce i mam ochotę od razu wyjść. Po prostu nerwy, wszystko we mnie buzowało. No i zaczyna się Eucharystia. Zaczynam odpowiadać na wezwania księdza, powtarzać te słowa, które mogą się wydawać nudne, bo cały czas na każdej Eucharystii, na każdej mszy je powtarzamy. Ale w miarę upływu czasu te moje skołatane nerwy jakby się uspokajają. Moje serce się uspokaja i do tej pory czułem się źle, a w miarę upływu czasu czuję się coraz lepiej, coraz spokojniej. Czuję, że Pan Bóg w trakcie tej modlitwy, w tej Eucharystii zabiera z mojego serca niepokój, to wszystko, z czym się zmagam, z czym sobie nie radzę. I w to miejsce, moi drodzy, wkłada właśnie taką pozytywną energię, gdzie zaczynam inaczej o sobie myśleć, inaczej patrzeć na świat i gdzieś te moje problemy, te moje rozkołatane serce zaczyna się uspokajać i to wszystko znika.
Znika to w słowie, które słyszę z ambony, znika to też w słowie, które czytam z ambony co niedziela. I dla mnie Słowo Boże ma niesamowitą moc. Mimo że 2000 lat temu Jezus się za nas wszystkich ofiarował, to dzisiaj Pan Jezus ciągle przychodzi, bo Jezus żyje i nas uzdrawia, nas podnosi właśnie między innymi przez swoje Słowo, przez sakramenty, przez Eucharystię. I tego też Wam wszystkim serdecznie życzę.
Ofiara Jezusa daje mi świadomość, że ja, będąc grzesznym człowiekiem, mam możliwość po prostu oddania tych grzechów Bogu w spowiedzi, właśnie przez to, że Pan Bóg zesłał swojego jedynego Syna na ziemię dla nas, aby umarł za nas. Właśnie Jezus poczuł taką odpowiedzialność za ludzi, których Bóg kocha, że gdyby nie On, to my byśmy po prostu nie mieli tak otwartej drogi do zbawienia. I ludzie tego nie dostrzegają tego wielkiego daru, tej miłości Bożej. I myślę, że powinniśmy się uczyć właśnie od tej ofiary Jezusa, żeby czuć taką odpowiedzialność za bliźnich, żeby prowadzić ich tą drogą zbawienia, żeby oni dostrzegli to, jaką wielką miłością nas obdarował Bóg. I tego Wam właśnie życzę.
Znajdujemy się obecnie na Kalwarii Pszowskiej, miejscu bardzo szczególnym dla naszej społeczności, dla naszej okolicy, dla nas wszystkich, dlatego że jest to miejsce, które pomaga nam właśnie rozważać poprzez stację Drogi Krzyżowej mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, ponieważ tutaj opodal znajduje się właśnie Kościół Zmartwychwstania, jako ta 15. stacja Drogi Krzyżowej. Obecnie znajdujemy się przy krzyżu, przy 12. stacji Drogi Krzyżowej, właśnie tutaj na naszej pszowskiej Kalwarii. Ale tak w ogóle czemu? Dlaczego? Dlaczego krzyż? Dlaczego Jezus Chrystus umarł? Odpowiedź jest, wydawałoby się, bardzo prosta. Umarł dla mojego i dla twojego zbawienia, ponieważ każdy z nas zgrzeszył, jesteśmy zranieni grzechem pierworodnym, popełniamy grzechy w ciągu naszego życia. Każdy z nas został przez to pozbawiony łaski Pana Boga. Zostaliśmy pozbawieni Jego miłości, przeżywania tej miłości w naszym życiu. Tej miłości nigdy nam nie zabrakło, On zawsze nigdy nie przestaje nas kochać, ale my nie zawsze potrafimy tą miłość dostrzec i nie zawsze potrafimy się też tą miłością w naszym życiu kierować. I właśnie dlatego, że zgrzeszyliśmy, a tak jak uczy nas znowu apostoł Paweł, karą za grzech jest śmierć. Nie mogliśmy spłacić tego długu wobec Pana Boga. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Nie jesteśmy w stanie oddać nic Bogu, dodać nic Jemu, Ponieważ On posiada wszystko. Nie jesteśmy w stanie zapłacić tego długu. Moglibyśmy zapłacić naszym życiem, ale to nawet by nie wystarczyło za odrzucenie tak wielkiej, tak pięknej miłości, jaką jest Jego miłość poprzez nasze grzechy. Dlatego właśnie Bóg wziął sprawę w swoje ręce. Wziął tę sprawę w swoje ręce i zapragnął zbawić człowieka samemu. Właśnie dlatego Jezus przyszedł na świat, po to, aby mnie zbawić. Bóg sam nas umiłował i posłał Syna swojego jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Właśnie tak. Jezus umiera w moje miejsce, żebym ja nie musiał umierać za moje grzechy, ponieważ ja tego długu nie jestem w stanie spłacić. I właśnie dlatego ofiarował się na krzyżu. I więcej, nie chcę tylko, abyśmy byli wolni od grzechu. Chcę dla nas czegoś więcej, dlatego zmartwychwstaje. Dokonuje nie tylko odkupienia win, ale zbawienia. Przenosi nas do całkiem nowej relacji z Bogiem. Właśnie dlatego męka, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Właśnie dlatego Kalwaria. Właśnie dlatego ofiara.
Wartość w tradycji zawartych licznych pasyjnych nabożeństw, misteriów, które od czasów średniowiecza są przygotowywane i odgrywane w różnych miejscach we wspólnotach chrześcijańskich, a także przed chwilą przez nas nawiedzona Kalwaria Pszowska prowadzą nas do tego szczególnego miejsca, jakim jest Chrystusowy ołtarz i cała przestrzeń związana z ołtarzem, a wreszcie to wydarzenie, które się dokonuje na ołtarzu Jezusa Chrystusa. To najświętsza ofiara naszego Pana i Zbawiciela. Katechizm Kościoła katolickiego w taki sposób odnosi się do wartości Eucharystii. Ponieważ Eucharystia jest pamiątką Paschy Chrystusa, jest ona także ofiarą. Charakter ofiarny Eucharystii ukazuje się już w słowach jej ustanowienia. To jest ciało moje, które za was będzie wydane. I ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana. Te słowa odczytujemy w Ewangelii według świętego Łukasza. W Eucharystii Chrystus daje to samo ciało, które wydał za nas na krzyżu, tę samą krew, którą On wylał za wielu na odpuszczenie grzechów, jak wspomina ewangelista Mateusz. Eucharystia jest więc ofiarą, ponieważ uobecnia, to znaczy czyni obecną ofiarę krzyża. Jest jej pamiątką i udziela jej owoców.
To właśnie przeżywanie Najświętszej Ofiary naszego Pana i Zbawiciela jest właśnie tutaj. Tutaj jest Jego centrum. I choć dokonuje się to już w sposób bezkrwawy, chleb i wino stające się ciałem i krwią dla nas, dla tych, którzy byli przed nami i dla tych, którzy po nas będą. To właśnie to wyjątkowe wydarzenie prowadzi nas do tak naprawdę głębokiej relacji pomiędzy każdym i każdą z nas, pomiędzy mną i Tobą, a Jezusem Chrystusem. I w tej drodze przeżywania ofiary także staje kapłan. Kapłan ustanowiony przez władzę święceń, przez dar sakramentu święceń, staje za ołtarzem, by w jedności z nami, jako ten, który reprezentuje całą wspólnotę, złożyć ofiarę naszego Zbawiciela. Dlatego zapraszam teraz Was, moi drodzy, do tego, byśmy stanęli za chwilę przy ołtarzu i zobaczyli, jak w tekstach mszalnych aspekt ofiary, ofiary, którą składa Chrystus, ale także ofiary, którą my składamy, jest zawarty i objaśniany w czasie świętej liturgii. Początek liturgii eucharystycznej, moment przygotowania darów. Rozkładany zostaje na ołtarzu korporał, przyniesiony chleb, wino. Kapłan z reguły po cichu wypowiada słowa błogosławieństwa nad chlebem, winem, ale też wypowiada takie słowa, których my z reguły nie słyszymy. Pochylony nad ołtarzem przed gestem obmycia dłoni, w taki sposób zwraca się do Boga. Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokory i sercem skruszonym. Niech nasza ofiara tak się dzisiaj dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. Podkreślenie wartości tej ofiary, która zaraz będzie złożona. Oczywiście trwają w niej ci, którzy są zgromadzeni na Kościele, ale tak naprawdę owoce Najświętszej Ofiary naszego Pana i Zbawiciela obejmują cały świat. Czas, który był, jest i będzie. I wreszcie także gest, duchowy gest naszej odpowiedzi, odpowiedzi zgody na to, że my też pragniemy, by ta ofiara została złożona również w naszym imieniu. Kapłan zwraca się do nas w słowach: módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
A co my odpowiadamy? Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Zjednoczenie z Jezusem w tajemnicy Jego ofiary, ale też zjednoczenie z całą wspólnotą Kościoła. Jakie to piękne i cenne. Ciągle to się ponawia, ciągle to trwa. I choć jesteśmy czasem w różnych kościołach na przeżywaniu Eucharystii w dni powszednie, niedzielne, to jest ciągle jedna i ta sama ofiara, dokonywana w sposób bezkrwawy, ofiara naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Wspomniałem już o słowach ustanowienia, kiedy odwoływałem się do katechizmu i Ewangelii. Natomiast chciałbym teraz odwołać się do słów, które słyszymy w czasie celebracji eucharystycznej, pochodzących z pierwszej modlitwy eucharystycznej, to znaczy kanonu rzymskiego. Po przeistoczeniu kapłan wypowiada słowa modlitwy nad już ciałem i krwią Chrystusa. Pochylony nad tymi darami wypowiada takie słowa: Pokornie Cię błagamy, Wszechmogący Boże, niech Twój święty anioł zaniesie tę ofiarę na ołtarz w niebie przed oblicze boskiego majestatu Twego, abyśmy przyjmując z tego ołtarza najświętsze ciało i krew Twojego Syna otrzymali obfite błogosławieństwo i łaskę. Gesty i słowa, które spotykają się przy ołtarzu, które wypowiada kapłan w imieniu Chrystusa, są tak naprawdę gestami i słowami, które wypływają z naszych serc. Po to, by przyjąć tą łaskę, by przyjąć ten dar błogosławieństwa wypływający z ofiary naszego Zbawiciela. I tutaj znów przedstawia się przed nami ten niesamowity moment, kiedy znów przeżywamy poczucie tej wspólnoty, wspólnoty całego Kościoła. Kościoła, który obejmuje cały świat. I niezależnie od tego, czy Eucharystia sprawowana jest w pięknym kościele, w bazylice, czy ta Eucharystia sprawowana jest w kaplicy szpitalnej albo na misji, owoce i dary takie same, tak samo wyjątkowe, tak samo święte. Bóg przez swoją ofiarę, przez swój własny dar chce być dla nas, chce być dla mnie i dla Ciebie. A jednocześnie to jest też nasz dar, bo to my przychodzimy, bo to my pragniemy, bo to my chcemy, by ta ofiara pomiędzy nami się uobecniała.
Tak jak już wspomniałem na poprzedniej naszej adwentowej katechezie, to przeżywanie świętego czasu Eucharystii, mszy świętej, owszem, to pamiątka, ale to ciągłe, ciągłe tak naprawdę trwanie pod Kalwarią, kiedy adorujemy Chrystusa ukrzyżowanego, ale też pojawia się ten moment impulsu. Tym impulsem niewątpliwie jest moment, kiedy przyjmujemy Najświętszy Sakrament do swego serca, Komunię Świętą, po to, by jako ci świadkowie Jezusa Chrystusa żyjącego, zmartwychwstałego, wyjść i głosić światu, że Pan żyje. Wyjść i głosić dobrą nowinę o naszym Panu i Zbawicielu Jezusie Chrystusie. By swoim świadectwem wiary, życia, czynów pokazywać, że to trwanie we wspólnocie, to trwanie na przeżywaniu Najświętszej Ofiary naszego Zbawiciela przynosi konkretne owoce. Owoce wiary, owoce naszej uczciwości, owoce naszej modlitwy, owoce naszej gorliwości w codziennych obowiązkach. Do tego nas prowadzi Najświętsza Ofiara. A nade wszystko kierunek Najświętszej Ofiary jest zwrócony przede wszystkim ku temu, by zjednoczyć się z Jezusem Chrystusem. To się dokonuje już tu przy ołtarzu, a pełnię tego otrzymamy w Królestwie Bożym. Przy okazji naszych adwentowych spotkań możemy nawiedzić różne miejsca, jak Pszowska Fara, jak nasza Pszowska Bazylika, jak nasza Pszowska Kalwaria. Poznajemy różne osoby, które dzielą się swoim świadectwem doświadczenia Jezusa Chrystusa obecnego w Eucharystii. Tak chcę Was dzisiaj zaprosić do tego, żebyśmy podążyli dalej, poznali nowe osoby, spotkali się w nowym miejscu. To parafia Najświętszego Serca Pana Jezusa w Krzyżkowicach. I spotkamy się w drugiej części naszych adwentowych spotkań z księdzem Bartkiem wraz ze wspólnotą oazową w Krzyżkowicach, by dalej podejmować drogę ponownego odkrywania piękna, wartości i skarbu, jakim jest Eucharystia, dar naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Do zobaczenia i pozdrawiamy całą ekipę z Krzyżkowic.